Procesu, a się okazuje, że wystarczy gwizdnąć i wszystko wraca na swoje miejsce.
Mogę nie podzielać, powiedzmy, estetyki, tak? Mogę nie wyznawać tej samej działań publicznych, politycznych, polemicznych, artystycznych, ale nie chciałbym moich gustów egzekwować środkami policyjnymi, prokuratorskimi, prawda? I mam nadzieję, że nikt tego nie chce. Z wielkim, powiedzmy, niesmakiem, tak? Przyjąłem taką także i w mediach, których jestem odbiorcą, taką falę szyderstwa, która się tam rozlała, jakby niskiej satysfakcji, że o, no prawda, chojrakowali, to się doigrali, prawda? No, naprawdę, jeżeli Państwo myślicie, że po sukcesie takiej akcji nie przyjdą po was, tak? I będą was rozliczać już nie z antysemityzmu, tylko będą was na przykład rozliczać z czego?
Z chojrakowania.
To już były takie wezwania. Rozliczać z kwestionowania oficjalnej narracji pandemicznej, prawda? Albo ścigać tych, którzy nie są wegetarianami i powątpiewają w globalne ocieplenie, prawda? O, na przykład takie rzeczy. Więc z tego względu, a dodatkowo jeszcze szydzenie z tego, że policja umożliwiła wytworzenie fotografii, które pokazują aresztowanych w niekompletnym i niewłaściwym dla nich stroju. Szydzenie z tego, no... Wiecie Państwo, ja akurat miałem szczęście, tak, mnie w klapkach nie wyprowadzali, ale mam taki epizod w życiu i
Jak żeś pobił 4 policjantów, będąc skutem w kajdankach?
o, tam sześciu zeznawało nawet, prawda?
6.
Sześciu zeznawało, tak. A ja potem, wysłuchując wyroku w tej sprawie, już nie mogłem go dosłuchać do końca i wyszedłem z sali sądowej, dynamicznie zamykając za sobą drzwi, co spowodowało nałożenie na mnie takiej kary przykładnej aresztu. Więc nie na kwartał, ale szanowni Państwo, kto nie był w takich okolicznościach, to naprawdę niech nie rzuca pierwszy kamieniem i niech nie szydzi. A tu akurat w przypadku pana Olszańskiego, wiem to z relacji adwokata, że jego, <clears throat> że tak powiem, naturalny i przez niego strój jego pierwszego wyboru, tak, no tak, to jest dawne czasy. Strój jego pierwszego wyboru został mu skonfiskowany, zabezpieczony na potrzeby śledztwa.
<laughs> Naprawdę?
Tak, informuje mnie adwokat, na ręce którego przesyłałem te poręczenia, prawda? Że nie wiem, co tam będą analizować, czy tam nie ma jakichś naszywek, emblematów, które by, prawda, do czegoś podżegały.
Będą analizować.
No, więc <clears throat> jeśli chcecie Państwo takiej Polski, w której to minister bezpieki swoim bystrym okiem dostrzega przejawy przejawy antyczegoś tam wedle roboczych, on nawet nie musi wysyłać, on po prostu tylko tweetuje i na tweetnięcie, tak, spieszy policja i prokuratura w podskokach i sąd potem, prawda, zrzuca ze stołu poręczenia i przyklepuje areszt na kwartał.
I natychmiast wysyła stosowne służby, żeby robiły z tym porządek. Klepie.
No, znaczy, w jakiej sytuacji można mówić o adekwatności takich tak zwanych środków zapobiegawczych? No bo gdyby było <clears throat> podejrzenie, że ktoś czmychnie za granicę albo się zaszyje w lesie. A tutaj nie ma takiego podejrzenia, dlatego że mamy do czynienia z osobami publicznymi, które nie tylko nie kryją swojej tożsamości, ale wręcz ją eksponują. Prawda?
No, z dużym zapałem nawet można powiedzieć.
Więc nie występuję jako adwokat w tej sprawie, zresztą mogłoby to aresztowanym się nie przysłużyć dobrze, <laughs> gdybym adwokatował głębiej w ich obronie. Ja staję w obronie wolności debaty publicznej. Jeśli natomiast jest ktoś, kto się czuje poszkodowany, na przykład przez zastraszenie, jeśli ktoś bierze do siebie elementy tego happeningu jako groźby, to to są przestępstwa ścigane z oskarżenia prywatnego.
No to niech z oskarżenia prywatnego.
Tak? Musi się znaleźć pokrzywdzony, żeby był delikt. Tak? Jeśli nie ma takiej konkretnej osoby, no to jeszcze raz, czy chcecie Państwo Polski, w której ludzi się pakuje na kwartał do aresztu na gwizdnięcie Gazety Wyborczej? Ja nie chcę.
No i ostatnia rzecz.